Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Mamy nów, oczyszczanie, e, odcinanie, redukowanie, ale też i wzrost dalej. Zobaczmy, z jakimi energiami dzisiaj będziemy mieli do czynienia, jakie będą nam przychylne i co będą nam podpowiadać. Karty jak zawsze potasowane i rozłożone z największą atencją i intencją, więc aby nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania. Najpierw jak zawsze karty tarota. Może jak tutaj dzisiaj? Hmm. Dziesiątka mieczy. Kochani, okej. Przybicie, depresja, smutek, ale i, co najważniejsze, świadomość. Teraz już wszystko wiemy. Teraz już wiemy, co nam przeszkadzało. Mamy świadomość tego, co nam dokuczało, co było obciążeniem, co było niedobre, niewygodne i niepotrzebne. Teraz, kiedy upadliśmy, nie pozostaje nam nic innego, jak wstać i ruszyć dalej. Myślę, że dzisiejszy nów, energia nowiu, oczyszczenie, e, tak zwane porządki będą nam jak najbardziej w tym pomocne i będą nam ułatwiać. Także nieważne, że wiatr nam w oczy i nieważne, że deszcz pada. Wykorzystajmy ten deszcz i wiatr, aby wzbić się wyżej, dalej i mocniej. I tego Wam z całego serducha życzę. Kochani, zobaczmy jeszcze energię minerałów. Może jakoś tak? Koral szlachetny. Przodkowie. Kochani, jeden z najmocniejszych, ale i najpiękniejszych minerałów. Koral, koral szlachetny jest dedykowany bogini Afrodycie, Wenus. Jest to minerał, jest to energia świadomości, energia wyższych relacji, relacji duchowych. Ale jest też to energia rozgrzewająca. Ale uważano również koral za panaceum na wszelkiego rodzaju trucizny. Kiedyś proszkowano koral, podawano go do wypicia z winem lub z wodą i miał jakby odtruwać organizm, ratować człowieka stanowić barierę przed wszelkimi truciznami. Ale to również i minerał niesamowicie silny, jeżeli wojujemy, walczymy, walczymy i mm, chronimy się przed wszelkimi złymi energiami, przed złymi bytami, przed wampirami energetycznymi i przed opętaniem. Kochani, naprawdę siła koralu szlachetnego jest bardzo, bardzo mocna. Reguluje nasz, pracę naszych czakr. Jeżeli jest nam zimno, jeżeli czujemy się zmęczeni, tacy zmarznięci, jak najbardziej noszenie blisko ciała koralu, korala szlachetnego pomoże nam w, regulo, w regulacji tej tem- temperatury ciała, w harmonizowaniu zarówno emocji, jak i wibracji całego naszego ciała, które właśnie pomoże w łatwiejszym unikaniu i niwelowaniu zmęczenia. Koral pomaga w rozwijaniu intuicji, pomocny jest we wszelkich wizualizacjach, medytacjach, pomaga nam wejść na wyższy poziom wibracji, przez co stanowi piękną blokadę przed niskimi bytami, ale też i pomaga nam jakby głębiej medytować, odpoczywać, wzmaga nasze poczucie własnej wartości, miłości do siebie. Koral jest też minerałem, który można sprezentować kobiecie spodziewającej się dziecka, będącej w ciąży, ponieważ otoczy ochronną aurą zarówno kobietę, jak i jej przyszłe dziecko. Pomaga również w łatwiejszym, szybszym regenerowaniu się tkanek, tkanki łącznej w czasie, kiedy mamy na przykład jakąś infekcję, kiedy mamy ranę, nie wiem, ciętą, na przykład skaleczyliśmy się w kuchni, to jak najbardziej energia koralu będzie nam pomocną, ponieważ szybciej pomoże zregenerować uszkodzoną skórę, łatwiej i w lepszym zdrowiu szybciej osiągniemy stabilizację. Kochani, koral jest dedykowany głównie osobom spod znaku Skorpiona, a oczyszczamy koral pod bieżącą ciepłą wodą, energetyzujemy koral na kryształach górskich, ewentualnie pozostawiając na dłużej w czystej źródlanej wodzie. Stamtąd zresztą pochodzi. Tyle energia minerałów. Zobaczmy energię kart opiekuńczych. Zobaczymy, z jaką informacją, z jaką opieką dzisiaj do nas przyjdą, co zasugerują. Czułość, Od razu dwie. Zamierzenia i szacunek do samego siebie. Czułość, tak, jak najbardziej. W trudnych sytuacjach, w ciężkich chwilach starajmy się dla siebie być czułymi. Czułość to też taka mm, troszeczkę energia dzieciństwa, to taka bezpośredniość, to e, energia i empatia w jednym. Mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. No tak jak powiedziałem, dzieci mają zupełnie inne postrzeganie otoczenia, są bardziej ufne, są być może bardziej naiwne, ale dzięki temu i bardziej czyste w uczuciach i emocjach. Starajmy się czasami właśnie oczami dziecka spojrzeć na siebie. Zamierzenia. Kochani, karta informuje o tworzeniu pewnych planów, o staraniu się i dążeniu do realizacji, do samorealizacji. Skoncentruj swoją uwagę. Silna wola to zdumiewająca moc. Tak, bo to, co myślimy, to, co wypowiemy, ma możliwość realizacji. I starajmy się właśnie tak funkcjonować, aby mówić głośno to, czego oczekujemy, to, czego pragniemy, aby móc uzewnętrznić potrzeby naszego wnętrza na planie i realizować w planie fizycznym. Szacunek dla samego siebie. Trudna, ale bardzo potrzebna um, cecha. Starajmy się tak żyć, aby mieć szacunek do siebie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wszechświat odwzajemnia to uczucie. Nikt oprócz nas, jeżeli my nie będziemy się szanować, dbać o siebie, to tak naprawdę nikt tego nie zrobi za nas i nie zrobi tego lepiej. Pamiętajmy, że jakby myślenie o sobie to nie jest do końca jakby tylko zamykanie się i zapatrzenie na samego siebie w egoizmie. Zdrowy egoizm jest jak najbardziej dobrą cechą, ale szacunek jest naprawdę bardzo istotny. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. Tak, bo owszem, żyjemy na planie fizycznym, ale musimy, no nic nie musimy, ale musimy <laughs> stosować się do pewnych reguł, do pewnych zasad, do pewnych konwenansów. E, mamy ustalone ziemskie prawo, niemniej jednak w takiej codzienności starajmy się przede wszystkim podążać drogą szacunku do samego siebie, bo jeżeli będziemy szanować siebie, swoje decyzje, swoje możliwości, to najczęściej obieramy najlepszy kierunek, który pomoże nam w naszym wzroście i duchowym, i fizycznym, i każdym innym.
Tyle energia kart opiekuńczych. Zobaczmy jeszcze energię run. No pięknie, kochani. Gwiazda. Opiekuje się gwiazdą Wenus i Uran. To związek planet jakby i nakręcających nas do zmian i do działania. Przy runie gwiazdy wszystkie marzenia się spełniają. To czas, kiedy właśnie możemy realizować nasze plany, nasze zamierzenia. To czas realizacji naszych marzeń, to czas wzrostu i szybkiego biegnięcia ku właśnie tej gwieździe. To czas radości, to czas spełnienia. Gwiazdy, runy gwiazdy używamy do wszelkich czynień przyciągających, powielających, do czynień jakby zapewniających nam dobrobyt, radość. Myślę, że przy energii nowiu, który oczyszcza, to runa gwiazda jest właśnie tym pierwiastkiem, tą iskierką, od której możemy zacząć biec do lepszej naszej codzienności, do realizacji. Nów nas oczyszcza, nów nas wzmacnia, nów daje nam nowy początek drogi, a na początku z nową energią, z nową e, atencją tego, co chcemy wykonać, energia runy gwiazda będzie nam tylko i wyłącznie sprzyjać i podpowiadać nowe realizacje, a mało tego, to zapowiedź ich realizacji. Kochani, życzę Wam, aby ten dzisiejszy dzień był dla Was oczyszczający, silny. Pamiętajcie, że upadki dają nam perspektywę, dają nam wiedzę i świadomość, dają nam a, możliwość spojrzenia na siebie, że pomimo tego, iż czasami coś nam nie wyjdzie, że czasami coś nas przerośnie, to starajmy się w tych negatywach znaleźć tą dobrą wskazówkę, tą siłę, bo to trochę jest tak jak z upadkiem w przepaść. Do momentu, kiedy lecimy w tą przepaść, nie mamy oparcia. Możemy tylko myśleć, możemy jakby przechodzić stany emocjonalne, rozważać dlaczego, dlaczemu i dla po co. I, i, i tak naprawdę niewiele jesteśmy wtedy w stanie wykonać, ponieważ lecimy, nie mamy oparcia. Upadek, chociaż bolesny, czasami jest jak zimny prysznic i daje nam stabilizację, daje nam ten moment pokory, zastanowienia, ale i niesamowitą możliwość odbicia się w górę. Także dziesiątka monet, yy, dziesiątka mieczy, przepraszam, absolutnie nie jest tutaj niczym negatywnym. To jest karta świadomości i Życzę Wam, aby ten dzień był dla Was świadomy i był tylko trampoliną do tego, aby odbić się dalej do lepszego wzrostu i do czynienia jak najlepszym dobru dla Was. Bądźcie dla siebie czuli. Starajcie się emanować dobrą a, energią dla samych siebie. Twórzcie plany, zamierzenia w poszanowaniu własnego ja, we wdzięczności, w pokorze, ale i też w blasku własnego światła. Korzystajcie z darów Matki Ziemi. Dzisiaj jest to koral szlachetny, kamień bardzo ochronny przed niskimi bytami, przed demonami, ale też i rozgrzewający naszą energię do działania. A gwiazda to tylko informacja, abyśmy w chwale, godności, szacunku do siebie w wielkim blasku lśnili jak te gwiazdy, a marzenia niech się realizują. Tego Wam dzisiaj bardzo serdecznie życzę i do usłyszenia, do zobaczenia jutro.